Cześć! Dziś przygotujemy pyszną i szybką surówkę z kapusty pekińskiej, czyli idealny dodatek do obiadu. Jest lekka, chrupiąca i pełna smaku. Zrobisz ją w zaledwie kilka minut. Zapraszam. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Kapustę pekińską drobno siekamy. Posiekaną kapustę przekładamy do miski. Obraną cebulę również drobno siekamy i dodajemy do kapusty. Obraną marchew ścieramy na tarce o dużych oczkach. Startą marchew wrzucamy do miski z kapustą i cebulą. Do sałatki dodajemy również odsączoną z zalewy kukurydzę. Na końcu dodajemy majonez oraz jogurt. Surówkę doprawiamy do smaku solą i czarnym pieprzem. Wszystko dokładnie mieszamy. Tak przygotowaną surówkę wstawiamy do lodówki na kilka minut, aby wszystkie smaki się przegryzły. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.